Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. To jest maj, nie pachnie Saska Kępa, może ktoś to gdzieś przewidział, ale wróżba raczej tępa. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Ostre niebo tu i teraz, ostra ziemia, ostry kurz. Wczoraj znika w nieostrości, jutro, dzisiaj, zaraz już. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Ciepły wieczór, bez ciemności, trawa, spokój, my i wy, my i wy, my to oni, oni, my. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Mocne ręce ratowników, wszyscy razem chwała im. Wszyscy razem chwała im. Mocne ręce ratowników, wszyscy razem chwała im. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Mocne ręce ratowników, wszyscy razem chwała im. Bardzo dziękuję Zeusowi za to, że nominował mnie i wciągnął mnie do tej akcji Hot 16 Challenge 2 zainicjowanej przez polskich raperów na rzecz walki z koronawirusem. Bardzo dziękuję również za pomoc w przygotowaniu tego utworu LRVMR. Chciałem nominować panią Marylę Rodowicz, bo pachnąca majowa Saska Kępa jest jej i zawsze będzie jej. Chciałem nominować pana Sebastiana Karpiela-Bułeckę. Chciałem nominować Pectus, jeden z ulubionych zespołów moich i mojej żony. Chciałem nominować Golec Orkiestrę, która przekonała wszystkich, że może być ściernisko, ale zaraz będzie San Francisco i że można pociągnąć wóz pustaków, choćby był bez kół. I chciałem nominować pana premiera Mateusza Morawieckiego. Powodzenia. Jeszcze raz dziękuję.